Dzisiaj mam dla Was przepyszne brownie z konfiturą żurawinową i kremem śmietankowym. Robi się je dosłownie chwilę, a smak jest niesamowity. Polecam. Masło podgrzewamy na średnim ogniu i doprowadzamy do jego rozpuszczenia. Dodajemy czekoladę i mieszamy, aż całość się rozpuści i uzyska jednolitą konsystencję. Jajka, cukier i sól ubijamy w misce przez kilka minut. Kiedy już jajka z cukrem są podbite, możemy wolnym strumieniem wlewać masę czekoladową. Pamiętajmy jednak, że powinna ona być lekko przestudzona. Na koniec wsypujemy mąkę i mieszamy ją do uzyskania jednolitej konsystencji. Ciasto wylewamy do tortownicy wyłożonej na spodzie papierem do pieczenia. Nasze brownie pieczemy w 190 stopniach góra-dół, a po upieczeniu od razu studzimy. Po wystudzeniu można wykroić nożem boki, wyjąć brownie z tortownicy, z papieru do pieczenia i ułożyć na talerz. Następnym krokiem jest przygotowanie konfitury żurawinowej i tutaj wszystkie składniki mieszamy w garnku i zagotowujemy. Dodajemy żelfix, całość dokładnie jeszcze mieszamy, gotujemy chwilkę, następnie blendujemy na taką średnio gęstą konfiturę, czyli zostawiamy kawałki owoców, aby były wyczuwalne. Część konfitury przelewam do miseczki i blenduję na gładkie puree. Dodaję ekstrakt migdałowy i pastę waniliową. Wszystkie składniki na krem wkładam do misy robota i ubijam na sztywno, pamiętając o tym, aby wszystkie składniki wcześniej były mocno schłodzone. Po ubiciu krem przekładam do szprycy z tylką gwiazdką, jest to u mnie Wilton 1M, i wyciskam gniazdka tak, aby w środek można jeszcze nałożyć odrobinę konfitury żurawinowej. Wystudzoną konfiturą żurawinową napełniam gniazdka i na górę polewam jeszcze trochę konfitury. I nasze brownie czekoladowe z konfiturą żurawinową jest już gotowe. Teraz wystarczy schłodzić je w lodówce, a przed podaniem wyjąć minimum 30 minut wcześniej. Smacznego!